Mm. Tak. Witam Państwa. Proszę Państwa, dzisiaj zaprezentuję Państwu ten oto prospekt reklamowy. Jest to prospekt, który, jak sama nazwa mówi, reklamuje telewizję cyfrową. Ale proszę Państwa, zacznijmy od pierwszej strony. Mamy tutaj bardzo bogatą, bogatą gamę wszystkich kanałów i proszę Państwa, za dwadzieścia cztery miesiące mogą Państwo zapłacić e, za cały pakiet filmowy tylko sześćdziesiąt dziewięć złotych, proszę Państwa. dwadzieścia cztery miesiące całe sześćdziesiąt dziewięć złotych. Do tego, oprócz telewizji, dostają Państwo nieograniczony dostęp do Neostrady, do internetu. Tak więc, proszę Państwa, jest to bardzo dobra oferta. To jest ten prospekt. Możecie go dostać tutaj za darmo. Możecie przejrzeć wszystkie stacje telewizyjne, jakie są. Także zapraszam do zapoznania się z tym oto prospektem. Mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy.